Cześć! Tęskniliście? No, mam nadzieję, że choć trochę, ale musicie wybaczyć mi moją absencję, bo każdemu raz na jakiś czas należy się chwila wytchnienia. Jednakże jestem już z powrotem i z naładowanymi akumulatorkami wręcz rwę się do pracy, aby przedstawić wam najnowsze wieści ze świata technologii. Nim jednak przejdziemy do meritum, to muszę was serdecznie przeprosić za tą ostatnią manianę, gdzie zamiast wideo newsów mieliście audio newsy. Cóż, kolega odpowiedzialny za montaż poleciał po bandzie, ale też miał wakacje, więc musicie mu wybaczyć. Damn, ledwo zaczęliśmy, a już musicie znaleźć w sobie tyle dobroci. Okej, to od czego by tu rozpocząć? Może od najnowszych przecieków dotyczących najnowszego flagowca Sony, bo w sieci pojawiło się ostatnio sporo zdjęć rzekomo właśnie Xperii Z trzy, która to wydaje się być bardziej zaokrąglona od poprzednika, ale trudno mówić tu o diametralnej zmianie designu, gdyż przykładowo tylny panel wydaje się być nietknięty i posiada tą samą taflę szkła wraz z podobnym aparatem co w Z dwa. Czyli w gruncie rzeczy różnic może być niewiele, jeśli potwierdzą się plotki o specyfikacji, która zakłada między innymi wykorzystanie czterordzeniowego Snapdragona osiemset jeden wraz z trzema gigabajtami pamięci RAM, czy wreszcie wyświetlaczem Full H D o przekątnej pięć i dwie dziesiąte cala. Hmm, to trochę taka powtórka z rozrywki z lekko stuningowaną obudową, która może nie zachęcić obecnych użytkowników Zetek do zmiany. Niewiele natomiast możemy powiedzieć o Note cztery, którego premiery wszyscy spodziewają się na tegorocznych targach I F A, gdyż Samsung dość dobrze ukrywa go przed wścibskimi dziennikarzami. I choć zdjęcia jeszcze nie pojawiły się w necie, to jednak coś już wiemy, bo rzekomo Koreańczycy planują wykorzystanie w swoim fablecie aluminiowej obudowy wraz z elastycznym ekranem, co przełoży się na być może jakiś zagięty w łuk profil urządzenia. No a oprócz tego wspomina się jeszcze o wykorzystaniu szesnastomegapikselowego aparatu. Motorola zaś planuje powtórzyć sukces swojego smartfona w przystępnej cenie i oferującego całkiem niebanalną specyfikację. Mowa oczywiście o Moto G, a raczej jego drugiej generacji, którego zdjęcie już przedostało się do sieci i na jego podstawie można wnioskować, że designem bardziej nawiązuje do modelu Moto E. No i jeżeli potwierdzą się doniesienia, jakoby jedyną różnicą będzie nieco lepszy aparat, bo posiadający osiem zamiast pięć megapikseli, to trudno mi jakoś wróżyć powtórzenie sukcesu pierwszego Moto G. Ale widać Lenovo woli nieco bardziej zachowawcze działania. A to chyba nie tędy droga, gdyż wystarczy popatrzeć na L G, które za sprawą wprowadzenia innowacji zaskarbiło sobie sporo sprzymierzeńców, czego potwierdzeniem są przedstawione wyniki finansowe za drugi kwartał tego roku, który okazał się dla koncernu naprawdę bardzo udany. Bowiem producent odnotował w tym okresie przychód w wysokości blisko piętnastu miliardów dolarów, co oznacza wzrost o siedem i siedem dziesiątych procent względem poprzedniego kwartału.
No a największy wkład miała sprzedaż właśnie najnowszego flagowca G trzy. Podobną drogę obejmuje także chiński producent Xiaomi. Teraz pewnie wiele osób robi wielkie oczy, ale okazuje się, że ta firma plasuje się na szóstej pozycji w rankingu największych producentów na świecie. I po zaprezentowaniu topowego modelu Mi cztery wydaje się, że mają oni chrapkę na podium, gdyż ten smartfon w wersji szesnastogigabajtowej kosztuje zaledwie trzysta dwadzieścia dolców. A w zamian otrzymujemy jeszcze pięciocalowy ekran Full H D, czterordzeniowy procesor Snapdragon osiemset jeden taktowany zegarem dwa i pół gigaherca, trzy gigabajty pamięci RAM oraz dwunastomegapikselowy aparat tylny wspomagany przez ośmiomegapikselową kamerę przednią. Warto również wspomnieć o metalowej ramce dookoła wykonanej z nierdzewnej stali, wsparciu dla L T E, sporej baterii o pojemności trzy tysiące miliamperogodzin oraz wymiennych tylnych panelach dających sporo opcji personalizacji, gdzie możemy zamieścić bambus, drewno, materiał czy nawet teksturę skały. No a zupełnym rozczarowaniem okazała się następczyni Lumii pięćset dwadzieścia, czyli pięćset trzydzieści, która oficjalnie została zaprezentowana i hmm, trochę producent poleciał po bandzie, gdyż zmian jest tyle, co wróbel napłakał. Bowiem telefon posiada czterocalowy wyświetlacz o rozdzielczości osiemset pięćdziesiąt cztery na czterysta osiemdziesiąt pikseli i nie jest to Clear Black, a zwykły L C D. Napędza go zaś czterordzeniowy układ Snapdragon dwieście taktowany zegarem tysiąc dwieście, a pamięci mamy jedynie pół giga ramu i cztery nadane. Ponadto taki sam aparat i bateria, a mimo to konstrukcja jest nieco grubsza. Dlatego dużo ciekawszym doniesieniem od Microsoftu, która poniekąd także związana jest ze smartfonami, jest stanowisko Nadelli, czyli dyrektora generalnego, który zapewnia, że najnowszy system operacyjny Windows dziewięć ma połączyć istniejące obecnie trzy wersje w jedną. Niemniej jednak należy pamiętać, że choć system będzie taki sam na każdej platformie, to wciąż będzie rozdzielony na kilka wersji, bo przykładowo w smartfonie nie będziemy potrzebować raczej funkcji pulpitu, zaś w pececie zbędne jest nieco opcje odbierania es em esów. Brzmi to całkiem ciekawie, co mnie jednak zastanawia, to jak gigant z Redmond chce sprawić, aby na każdym sprzęcie działały wszystkie aplikacje. Hmm... No a my pozostajemy przy Microsoftie, bo ostatnio przedstawione stanowisko na temat proponowanych cen za Xboxa One w Polsce szybko zostały usunięte z witryny firmy. I w kilka dni później pojawiły się nowe. Co dziwne, były one niższe i teraz za wersję bez kontrolera zapłacimy niecałe tysiąc siedemset złotych, a z Kinectem cena wyniesie prawie dwa tysiące. No, ciekawy krok, biorąc pod uwagę, że do piątego września jeszcze trochę, a właśnie wtedy konsola oficjalnie trafi do sprzedaży w naszym kraju.
Dużo szybciej niż przypuszczano może dojść do wprowadzenia przez Nvidia karty graficznej bazującej na mikroarchitekturze Maxwell. Bowiem najnowsze doniesienia mówią, że GeForce G T X osiemset osiemdziesiąt może zadebiutować już w sierpniu tego roku. A to może wskazywać na niemieckie targi Gamescom. Ta plotka wywodzi się bezpośrednio z puszczonego do sieci screenshota prezentującego wyniki tejże właśnie karty graficznej z benchmarka trzy D Mark Fire Strike, w którym to G T X osiemset osiemdziesiąt uzyskał wynik sześć tysięcy sto dziesięć punktów. A to wyraźnie więcej niż dotychczasowy flagowy model siedemset osiemdziesiąt, czyli można spodziewać się wysokiego skoku wydajności. O, maniacy zgrywania internetu na dyski twarde powinni zacząć świętowanie, bo Western Digital rozszerzył ofertę swoich twardzieli W D Red o modele mogące poszczycić się pojemnościami pięć oraz sześć terabajtów, gdzie przewidywalna cena detaliczna W D Red o pojemności pięć terabajtów wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć w przypadku napędu o pojemności sześć terabajtów. Ale to i tak nic w porównaniu do tego, co planuje Seagate, który już rzekomo opracował talerze pozwalające pomieścić aż osiem terabajtów danych i jak zapewniają władze firmy, niebawem powinny one trafić do sprzedaży. Czyli będzie miejsce, aby archiwizować wszystko, co znajdziemy w internecie. A na koniec zadam wam pytanie. Gdyby ktoś powiedział wam, że macie tu sto dwadzieścia tysięcy dolarów i musicie wydać je w ciągu jednego dnia, to co byście za nie kupili? No, pewnie lista byłaby długa, ale mogłaby też zamknąć się na jednej pozycji, gdybyście zdecydowali się na nabycie najnowszego stupięciocalowego telewizora Samsunga z zakrzywionym ekranem o formacie dwadzieścia jeden na dziewięć, wyświetlającym obraz o rozdzielczości cztery K, bo właśnie tyle kosztuje ta zabawka. Nieźle, prawda? Ale choć posiada on praktycznie wszystko, gdyż został wyposażony w obsługę obrazu trzy D, łączność bezprzewodową, automatyczne skalowanie obrazu do maksymalnej rozdzielczości, Smart T V czy wreszcie system audio o mocy stu sześćdziesięciu watów, to ni cholery nie dałbym tyle za telewizor, który jest bez funkcji opiekacza czy masażu stóp. No i tym miłym akcentem żegnam się z wami. Wiem, wiem, było trochę mało, ale wiecie, jest okres wakacyjny. No i też dlatego trudno mi powiedzieć, czy usłyszymy się za tydzień. Sami rozumiecie, nie chciałbym, abyście znowu słuchali audio newsów. Już lepiej, jak sami zajrzycie na naszą stronę fraz kropka p c kropka p l. To tyle i do miłego.